Witam z Kamionka. Drugi dzień kwietnia. Pogodnie, aczkolwiek chłodno. I taki ma być następny tydzień. O, widziałem tam pszczółka na drugim ulu. Niebieski pyłek jakiś poniosła. Cebulica już gdzieś kwitnie albo szafirki. Tutaj przeważnie żółciutki. Tak jak mówiłem, e, następny tydzień ma być chłodny, być może w nocy przymrozki. Także trzeba będzie coś pomyśleć, żeby ulżyć naszym pszczołom. Teraz przygotowuję e, zioła. I znowu powtórka z rozrywki. Trzeba włożyć do środka, żeby w te nielotne dni mogły sobie z tego skorzystać. Bo słuchajcie, tutaj tego młodziutkiego czerwiu jest bardzo dużo. Przez poprzedni chłodny okres matki wyhamowały. Nie było już właściwie czerwiu krytego. Za to teraz w tym tygodniu dużo jajeczek, przynajmniej u mnie, dużo yy, młodziutkich larw i to wszystko trzeba nakarmić, trzeba napoić. Dlatego trzeba pomyśleć o wodzie. Zanim zabiorę się do pracy, to wiadomo, odpalamy podkurzacz. I tutaj słuchajcie, podziękowanie dla kolegi Piotra z Białegostoku, bo jak, jak powiedział, zauważył, że słabo mi działa, słabo dymi i takie próchno mi podesłał. Cały wór gdzieś tam z nad Narwi. No słuchajcie, fajne brązowe próchno. Miałem takie tutaj koło siebie, ale niestety służby zadziałały, wycięły potężną wierzbę i tyle. Dobra, odpalamy i będę działał. Tutaj jeszcze słuchajcie, jak wygląda tutaj nasz roztwór. Ach, widać, widać. Dzisiaj taki kolorek śmieszny, bardziej żółty. Jest tu oczywiście trochę piołunu, pięciornik, a ten żółty kolor dużo więcej jest dzisiaj nagietka. To jest w celu takiego załagodzenia tych wszystkich y, sytuacji żołądkowych u nich, jelitowych. No ogólnie ten nagietek działa tak łagodząco. Mm, no nic, biorę się do wlewania, a potem jeszcze pogadamy. No dobra, spróbujemy tutaj podać. Czekajcie, gdzie podkurzacz? Okej.
Dobra. Na górę. A te pszczółki, zobaczcie. Zaczepiło coś. Pszczółki na wszystkich już ramkach. No niedługo ich przybędzie na pewno. Ale najważniejsze teraz troszkę je wspomóc. I, i to jest, słuchajcie, druga sprawa, o której chciałem dzisiaj powiedzieć. Bo e, niektórzy już dali paski e, z kwasem szczawiowym do uli. Niektórzy już ponad dwa tygodnie temu. Ja jeszcze nie dawałem. I e, tutaj właśnie taka mała uwaga. Słuchajcie, e, jeszcze być może jest za wcześnie na te paski. Może jeszcze trzeba poczekać. Siądę sobie przy tych ulach, gdzie jeszcze słońce świeci, gdzie pszczółki latają, bo tutaj cień już wchodzi. Co do pasków. E, pszczoła zimowa teraz wykonuje ogromną pracę, żeby wychować czerw. Tak jak na pewno zauważyliście przy tych pierwszych przeglądach, czerwiu krytego bardzo mało. Po tej, po tym cieple lutowym matki zaczerwiły, starały się wystartować, no ale wiadomo, potem zimno i przerwa w czerwieniu. Tej pszczoły młodej jeszcze nie ma na tyle, żeby przejąć obowiązki wychowywania. Niektórzy mówią, że do wychowania jednej młodej pszczoły wiosną potrzeba czterech, pięciu pszczół zimowych, które poświęcą się i całe, całe, całe swoje siły włożą w to, żeby wychować tę jedną pszczółkę. To wyobraźcie sobie, że macie teraz pięć ramek czy sześć ramek pszczół i to wystarczyłoby na wychowanie jednej ramki młodej pszczoły. Na szczęście no nie dzieje się tak, że wszystkie rzucają się na, na wychowywanie tej jednej ramki. Ten proces jest powolny, dlatego to się zaczyna od, od małej ilości czerwiu, bo potem te proporcje odwracają się, tak? Jedna młoda pszczoła potrafi zapewnić pokarm i opiekę czterem larwom i wtedy to już wszystko jakoś działa, ale jest ten moment krytyczny tego, tego przełamania, zmiany proporcji, kiedy jeśli będą no, złe warunki, ta rodzina zamiast się rozwijać, zauważalnie osłabnie.
I tutaj dochodzimy do pasków. Paski, yy, kwas, przede wszystkim no kwas yy, działa drażniąco na pszczoły, one, yy, one są pobudzone, yy, mogą szumieć i yy, to powoduje yy, wcześniejsze odejście tej pszczoły zimowej. One yy, po podaniu pasków mogą zacząć nadmiernie się osypywać. Możecie zauważyć, że dojdzie nawet do zatkania wylotka, jeśli był bardzo zwężony, bo teraz są ule docieplone, wentylacja jest mniejsza i to wszystko składa się na to, że, że ten osyp pszczoły zimowej może być większy. Dlatego u siebie jeszcze poczekam, bo wiadomo, yy, chciałoby się wykorzystać ten moment, kiedy nie ma czerwiu krytego, załatwiłoby się warozę na cacy, ale, ale trzeba się zastanowić, czy nie lepiej zaczekać chwilkę, podhodować tej pszczoły. Trudno, te, te kilkadziesiąt sztuk, nawet jeśli jest w ulu, przeżyją i z tym. No jeśli sytuacja jest taka, że to są słabiaki, no to podejrzewacie, że to jest z powodu warozy, no to nie ma na co czekać, bo to i tak nie przeżyje i tak. Ale jeśli te rodziny są w miarę, może lepiej te dwa tygodnie jeszcze poczekać. No to wszystko zależy od Was, tak? Od obserwacji, jak to ocenicie. Ja jeszcze zaczekam. Przygotowałem co prawda je paseczki wczoraj, przedwczoraj, przedwczoraj. Ociekają sobie, czekają. Ten następny tydzień myślę, że włożę je już po świętach, ale niestety zapowiada się, że jeszcze będzie zimno. To pewnie jeszcze zaczekam. Trudno, niech zasklepią sobie ten czerw. To będzie już moment taki, że już nie będą musiały karmić. Samo ogrzewanie zostanie, ul jest ocieplony. Także powinny sobie pszczoły, nawet jeśli część z nich odejdzie, powinny sobie już wtedy poradzić, a wygryziona młoda pszczoła już naprawdę wystartuje. A jak widzicie, tutaj co chwilę żółty pyłek i niebieski. Ta rodzinka akurat sobie gdzieś znalazła miejsce, gdzie występuje niebieski pyłek i przynoszą i taki. No dobra. Ja biorę się do pracy dalej, do wkładania, do wkładania tych podkarmiaczek z ziołami. Myślę, że to im pomoże. Będę co, co dwa trzy dni jeszcze zaglądał i wymieniał. Potem już może nie tyle zioła, co samą wodę, no ale chcę, chcę tak zadziałać. Bo wiadomo, teraz latają na poidło, a potem może być różnie.
Miałem taką sytuację w tamtym roku, jak możecie zobaczyć na filmikach. To już był kwiecień, przyszły zimne dni tutaj pod ulami. Dużo pszczół spadło z pyłkiem. Za zimno było. Wylatywały, bo było słonecznie. Był pyłek, był pożytek, leciały zbierać, ale już z powrotem było gorzej. No dobra. To biorę się do pracy. Może jeszcze coś tam pokażę. Będę otwierał ule. Coś ciekawego, bo są ule, do których jeszcze nie zaglądaliśmy. Także do roboty. Tutaj jest rodzinka obok. I to jest taka fajna rodzinka, to jest osiem ramek. A tu jest zatwór. I słuchajcie, ciasto wciągają, bo tutaj już miały mało jedzonka. Dałem ramkę za zatwór. Też na niej trochę siedzi. Tak to wygląda. W nosie mają, że zaglądam. Nagrzane, podpasione. Ładna pszczółka. Tylko się cieszyć. Jak widzicie, u mnie w ulach nie ma nosemy, nic się nie zadziało w tym roku. I są efekty. Na jesieni pszczoła nie odeszła w takim stopniu, jak, jak, jak bywało. I tyle. Trzymam się tej swojej metody. Być może nie wszystkie zabiegi są konieczne, ale teraz ciężko zrezygnować z czegokolwiek, żeby po prostu nie skiepścić. Zobaczcie. Ładna, błyszcząca, okrąglutka pszczoła. Żadne biedaki, żadne chudzielce. No i spokojna. Widać, że niczego im nie brakuje. Nie zaglądam teraz do gniazda, bo nie ma sensu. Sytuacja na pewno wygląda we wszystkich tak samo, bo w ciągu tygodnia tu się niewiele zmieniło. Ile było jajeczek. Co prawda były przygotowane już wyczyszczone komórki dookoła tych, tych larw, tych jajeczek, które były poskładane. Na pewno też zaczerwiła i tam, ale co ciekawego można zobaczyć. Czerw jak czerw. Pytacie czasem, jak się sprawuje jedna czy druga linia tutaj pszczół. To słuchajcie, ten mój najstarszy primorski. To już nie jest oryginalnie ta matka, która była kupiona, to już jest córka. No ale jak widzicie, tak wyglądają wiosną. I one wcale nie są pszczołami, które w jakichś olbrzymich yy, rodzinach zimują. Przynajmniej u mnie to zawsze było tak średnio. No teraz też to nie jest dziesięć ramek, ale nie ma biedy.
Tutaj jest jeszcze jedna rodzinka warta uwagi. Do niej zajrzymy sobie e, później, jak już będzie cieplej, jak będzie można to dokładnie przejrzeć gniazdo. Bo słuchajcie, nie zwracałem na nią uwagi, stoi sobie tutaj w kąciku. A to się zrobiła całkiem fajna rodzina. Zobaczcie. Nie będę wyjmował teraz ramek. Zobaczcie, na powałce też z pszczoły. Tutaj wszędzie, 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 wszędzie. I to jest, tak jak zaglądałem, jest naprawdę na tych ramkach troszkę, o, troszkę pszczółek. Dobra, składam to. No i na zakończenie jeszcze zajrzymy tutaj. Słuchajcie, pokazuję wam te rodzinki. No, potem będziemy zaglądać do nich w sezonie. Żeby potem nie było, że, że nie było tych rodzin, że połączone są. To są rodziny, które przezimowały i są w takim stanie, w jakim przezimowały. Te miały. To jest rodzina z ubiegłorocznych sześcioramkowców, tak? Czyli w sumie młoda rodzinka jednoroczna. Tak to wygląda. Ta obok taka sama. Te, które wyjechały, też są w porządku. Tak się potrafi rozwinąć bez żadnych, bez żadnych specjalnych zabiegów. To, co widzieliście, to, co pokazywałem, to nie ma żadnych udziwnień. Trzy rodziny na jesieni połączyłem, na wiosnę nie łączę rodzin, bo nie ma takiej potrzeby. Nawet jeśli jest słabsza, to ją szybko podratuję czerwiem, bo tutaj, tutaj jest jak jest. Pożytki są cały czas. No i ja już po pracy. Widzieliście, jak to u mnie wygląda. Niby sezon wystartował, ale, ale jeszcze jakoś tak nie mam przekonania, żeby to przegrzebać. Jeszcze raz. No zresztą czego się tu spodziewać. Następne grzebanie to będzie poszerzanie u gniazd, nic innego. W niektórych, jak widzieliście, te gniazda są i tak, i tak już na dziesięć ramek, ale w większości da się coś dołożyć. Dobra, dzisiaj na tyle. Przemyślcie jeszcze sprawę, jak to wszystko tam e, ogarnąć z tymi paskami. Czy dawać tę wodę, nie dawać. Decyzja wasza. E, bo tak naprawdę, słuchajcie, połowa sukcesu to jest obserwacja, tak? Każdy najlepiej zna te swoje pszczoły, wie, w jakich warunkach e, hoduje. Naprawdę, obserwować, notować, jeśli pamięć słabsza. I z roku na rok, z roku na rok. Co roku jeden błąd mniej i będzie dobrze.
Ja już trochę się ogarnąłem tutaj z tym wszystkim. Już na spokojnie, już bez nerwów. Czekam. Szukam następnych miejsc. Znowu będę pewnie powiększał pasiekę. Miałem już się zatrzymać, ale co tam. E, jeszcze dwa słowa co do odkładów. Słuchajcie, mam już pozamawiane, już nie ma co dzwonić, bo, bo nie wiem, jak to będzie. Chcę przygotować na następny sezon, na następną wiosnę ze trzydzieści przezimowanych takich odkładów, tak jak widzieliście tutaj te sześcioramkowe. Czy to będzie sześć, czy to będzie pięć, co by nie było. I wtedy będę sprzedawał już przezimowane. Bo akurat w tym roku tak się złożyło, że większość będę robił odkładów na wielkopolskich. Taka sytuacja. Także też przygotuję na następny sezon z dziesięć wielkopolskich, reszta dadanty. To mi najłatwiej zrobić. No ale trzeba się przestawić pod chętnych. Bo dzwonicie, zróbcie, zróbcie, no zróbcie, no zrób, zrobimy, no co mam nie zrobić. Ale, ale mówię, w tym roku już koniec, nie przyjmuję zamówień. Taka sytuacja. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, do roboty. Przeciągnąć tylko przez te zimno jeszcze. Już będzie pięknie. Trzymajcie się.